Debacie udowodniłem. W przypadku pana Grzegorza Brauna. Czy, czy strzelałby, czy rozszerzyłby karę śmierci dla dezerterów i uchylających się od, od zabijania ludzi de facto, tak? Od, od, od wojaczki, od wojny, od wojska. No to teraz mamy to, proszę Państwa, w wielu relacjach z frontu rosyjsko-ukraińskiego, gdzie, gdzie zgodnie z instrukcjami Brauna ci nacjonaliści mordują swoich obywateli, bo ci nie chcą walczyć, albo tam im, gdy się poddają, dronem go dobijają tak, żeby nie, nie doszedł do drugiej strony. Ja po stronie rosyjskiej takiej sytuacji nie widziałem, ale za to rozpowszechniony jest mit o oddziałach zaporowych z okresu drugiej wojny światowej, z armii Stalina. I rozszerzany ten mit jest na, na wojsko rosyjskie. Ja jestem bacznym obserwatorem tego, tam, co tam się dzieje. Ja chcę Państwu podać prawdę. Jak będzie się yy, yy, tak działo po stronie rosyjskiej, to ja to powiem, to ja to powiem. E, e, ja też kiedyś byłem antyrosyjski, ale ze względu na umiłowanie prawdy, e, w tej chwili e, e, dobrze mówię o tym narodzie i o tym kraju, e, bo widzę, że jest krzywdzony, był od lat. E, uważam, że po części też jest to przyczyną tej wojny. E, I dziś ci ludzie usłyszeli, do czego dąży Braun, tak? On by zabijał tych, którzy nie chcą zabijać innych ludzi, którzy nie chcą do wojska. Czyli, proszę Państwa, jego środowisko grało właśnie tak, na, na tych forach te komentarze, nie wiem, kto ich wynajmuje, że nie, nie, Braun to tak by nie chciał. No to dziś mają czarne na białym. Taki jest Braun, a jeszcze gorzej, a jeszcze gorzej. Braun, broniąc niby nas, broniąc, tak, he, he, e, buduje e, wściek, wściekłą nienawiść do Ukraińców. Często tych, którzy naprawdę, proszę Państwa, to nawet za Hitlera byli tacy, którzy się nie zgadzali z tym szaleństwem. Hitler około stu osiemdziesięciu tysięcy Niemców zamordował. Właśnie za to, że się nie zgadzali. W taki czy inny sposób, jego ludzie. Tak samo jest to wśród Ukraińców. Tam też jest mnóstwo ludzi, którzy się nie zgadzają, ale w obliczu zagrożenia, nie, zna, nie zgadzają się z nacjonalizmem ukraińskim, ale w obliczu zagrożenia, proszę Państwa, przyłączą się do, do, jak ja przewiduję, do oddziałów obronnych i zaczną tę samą akcję, która była w latach czterdziestych na Wołyniu. To po stronie ukraińskiej też są tacy Bra- Braunowie. Pomyślcie nad tym. Po stronie polskiej, po stronie ukraińskiej są tacy, którzy chcą nas tu skonfrontować.
Dziś widzimy, jakie były początki mordu wołyńskiego. Dziś to widzimy. Ktoś, kto, komu się może nie uda rozlać wojny na Dalekim Wschodzie Ukrainy, na Europę, bo jednak Putin, mając ogromną przewagę i siłę, nie idzie dalej, a nawet się wycofa, jak wiemy, tak? Przecież wojska były już pod Kijowem rosyjskie, całe Sumy i tam okolice były zajęte, ale się wycofali. Więc uważam, że ci, którzy by chcieli doprowadzić do sytuacji wojny w Europie, żeby znowu pomocą gospodarka Wall Street mogła nam przyjść i żeby znowu nas zadłużyć kraje Europy na kilkadziesiąt lat, żebyśmy harowali, a tam ciągle, a tam będzie dobrobyt. To jak ten Putin nie chce iść dalej, zgodnie z tymi milionami zapowiedzi, to proszę Państwa, może się uda tę wojnę inaczej zorganizować w Europie. Taką wojną domową, wewnętrzną, ale na bazie nacjonalizmów, tak? No i teraz ten, który jakoś tak dobrze się ma chyba z Braunem, taki Gadowski, mówi nie bez powodu. Uważajcie, Ukraińcy, bo my mamy tu wasze kobiety i dzieci. Proszę Państwa, wyobraźcie sobie, ta, ta informacja dotarła do nacjonalistów ukraińskich, a także do tych, którzy nie są nacjonalistami ukraińskimi. Czy my, Polacy, w obronie naszych kobiet i dzieci nie pójdziemy w bój? Pójdziemy, bo to każdy naród tak ma. Po co Gadowski to powiedział? Proszę Państwa, oni mogą na podstawie incydentów, incydentów napuścić wariata, żeby zamordował jakąś Ukrainkę. No ale to jeden przypadek nie wystarczył, ale mogą zrobić jakąś akcję. Na razie, proszę Państwa, atmosfera rośnie, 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 ale w końcu dojdzie do takiej sytuacji, że w kilku miejscach w Polsce mogą być takie sytuacje, że Ukrainki, ich dzieci będą porywane i zabijane. Media to jeszcze, proszę Państwa, wtedy nagłośnią, żeby to dotarło do najgłupszego nawet Ukraińca, bo teraz media siedzą cicho. Teraz media tolerują, proszę Państwa, tych rez, rezagłowów, gałoworezów, gałoworezów z okolic Brauna i z nimi nic nie robią. Aparat państwa z nimi nic nie robi, funkcjonariusze nic nie robią, politycy nic nie robią. Po co? Bo oni są potrzebni do tej prowokacji. Skutki już widzimy, na razie tylko na obywatelach Polski. siedemnastoletnia dziewczyna zamordowana przez zwolennika Konfederacji. Ja domyślam się, że tej frakcji Brauna.
bo tam są te gałoworezy od, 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 od Olszańskiego, tak? Ci schizofreniczni, którzy mówią precz z Konfederacją, a potem mówią, że, że Braun z Konfederacji to dobry, nie? To zamordował siedemnastoletnią dziewczynę i uciekł do Grecji, tak? Drugi przypadek tego niby studiującego prawo, czy już prawnika, zwolennika Konfederacji, siekierą zamordował kobietę, tak? Są te nagrania dramatyczne. Proszę Państwa, to się nie bierze znikąd. Aparat państwa w rękach złych ludzi, złych polityków nie likwiduje tego zjawiska. Daje mu się rozwijać, aż w końcu dojdzie do takiej sytuacji, że w wielu miejscach na raz, na ludności ukraińskiej, przy czym może być to nawet ludność, proszę Państwa, prorosyjska ukraińska. Weźcie pod uwagę, jak wiele osób jest tutaj, ci się bardzo porządnie zachowują. Że ktoś, proszę Państwa, z cienia podrzuci broń tym nacjonalistom na terenie Polski, bo wiem, że są zorganizowani, i dojdzie do wojny domowej. A taką wojnę domową już można, proszę Państwa, bardzo łatwo przekształcić w wojnę już oficjalną. Skoro Putin się ociąga, jak ten Stalin we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, to zrobimy ten sam schemat. To zróbmy tutaj mordy na tle narodowościowym. Na razie tylko na Polakach. Dwa przypadki ostatnio. Proszę Państwa, ja kiedyś tę koncepcję przedstawiłem, tę hipotezę. Stalin mimo układu nie wszedł do Polski trzydziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Czekał, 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 aż, aż na skutek właśnie tych waśni narodowościowych, podpuszczeni przez Kanarisa i wyposażeni przez Kanarisa, szef Abwehry, nacjonaliści ukraińscy zaczynają mordować ludność na tamtych terenach. I dopiero to powoduje, że Stalin wchodzi. Zresztą tak, tak nawet uzasadniał, w celu ochrony ludności, że tu wszedł, bo nie było walk między armią polską a armią radziecką. Nie, nie było walk. I proszę Państwa, uczmy się tej historii. Przecież wodzą nas do radykalnych sytuacji historycy, ludzi obryci, ludzie obryci w historii. Państwo lubicie tych historyjek wysłuchiwać, czyli lubicie historię. To kuźwa, nauczyliście się coś z niej? Nie widzicie, że to jest ten sam schemat, że ktoś próbuje na skutek waśni narodowych podpalić nam kraj? Nie widzicie? Zapłoniemy wszyscy, proszę Państwa. E, najgorsze jest to, że tak, proszę Państwa, dziś na naszych oczach widzimy, jak powstawały powstania. Po, teoretycznie na słusznych hasłach, tak. To, co mówi Braun, ta piosenka i chorągiewka, to, proszę Państwa, do serca sobie można przykleić. Ale co z tego, jakie będą tego skutki? Dziś widzimy, jakimi metodami do beznadziejnych powstań, beznadziejnych w skutkach, jak ktoś potrafił liczyć, to dawno by to obliczył, czy, czy listopadowe, czy styczniowe, czy warszawskie.
Wiadomo, jak się to miało skończyć. Dziś niby też wiemy, jak się skończy ta wojna, ale idziemy za szaleńcem, który, który robi wszystko, co tylko można, żeby historia się kołem zatoczyła. Ostrzegam, ostrzegam. Wkurzyć wszystkich na świecie. Czego by o tych Żydach nie mówić, ja to wszystko rozumiem, państwo rozumiecie, ja rozumiem, wystarczy. To jednak opinia międzynarodowa jest taka, obojętnie kogo nie zapytamy, zapytamy w Pakistanie, zapytamy w Kolumbii, zapytamy ciemnoskórego, ciemnoskórego w Stanach, to powie, że no, mordercy Żydów to źli, tak? Pomyślmy o tym, w, jak, w jaką rolę nas, obrońców Żydów, chcą wbić ludzie, którzy y, jakimiś śmiesznymi gesta, gestami, paleniem flagi, czy, czy tam gaszeniem świec, chcą z nas zrobić morderców Żydów tymi gestami. Rozumiecie to, żeby, żeby świat nas nie bronił w razie tragedii, żeby świat nas olał, to po to jest robione. To jest prosta manipulacja.